Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, na którym pokażę Wam moje top 5 najlepszych korektorów, jakich kiedykolwiek używałam na mojej twarzy. I mówię tutaj zarówno o korektorach takich wysokopółkowych, jak i o takich, za które nie zapłacicie więcej niż 15 zł. Także jeżeli interesuje Was, jakie jest moje top of the top korektorów, no to koniecznie ze mną zostańcie, zapraszam Was do oglądania dalej. W ostatnim czasie dostałam od Was naprawdę mnóstwo próśb o to, żebym stworzyła takie zestawienie moich top produktów z różnej dziedziny i stwierdziłam, że na pierwszy ogień wezmę korektory, jako że jest to jeden chyba z moich ulubionych produktów w ogóle ever do twarzy. Ja sobie nie wyobrażam życia bez korektora. I tutaj, żeby tak jakby wprowadzić nas w ten świat i jakby trochę przybliżyć to, jakich korektorów ja szukam na co dzień, chciałabym opisać moją skórę pod oczami. I tak, ja mam dość duże zasinienia pod oczami, które no lubię jak są zakryte, także poszukuję korektorów, które są mocno kryjące. Lubię też, kiedy korektor jest niezbyt wysuszający skórę, czyli może nie to, że nawilżający, ale taki pomiędzy matem a nawilżeniem. Mam też skórę pod oczami, która no, jest taka bardziej wymagająca i tutaj tak jak widzicie u mnie przy uśmiechu tutaj ta skóra się marszczy pod oczami, więc jeżeli korektory są zbyt ciężkie, to no, ta moja skóra pod oczami wygląda naprawdę na mocno obciążoną, więc ja tutaj muszę znaleźć takie dobre wyśrodkowanie pomiędzy korektorami nawilżającymi a kryjącymi. No i słuchajcie, takie produkty udało mi się znaleźć. I mam tutaj 5 produktów, do których powracam no naprawdę bardzo często. Ja też testuję naprawdę, słuchajcie, gro kosmetyków i to jest sztuka, jeżeli któryś z nich zapadnie mi na tyle w moją pamięć, że ja do niego wracam co jakiś czas i jestem mu wierna. Także jakby to jest moja rekomendacja. I słuchajcie, stwierdziłam, że to zestawienie rozpocznę od najtańszych produktów i będę powoli szła ku tym droższym produktom. Także zaczynajmy! Moje zestawienie rozpoczyna korektor, który kupicie już za mniej więcej około 15 zł. Jest to, słuchajcie, korektor True Skin z Catrice, a dokładnie True Skin High Cover Concealer. I słuchajcie, to jest produkt, który u mnie sprawił, że zakochałam się w nim od pierwszego wyjrzenia. Po pierwsze, moim zdaniem on ma naprawdę cudowny kolor. Ja mam go w odcieniu 010 Cool Cashmere i to jest idealna propozycja dla osób, które mają neutralny kolor skóry albo nawet taki troszeczkę bardziej wchodzący w takie oliwkowe podtony. I nie dość, że ten korektor przepięknie kryje, to ma w sobie jeszcze kwas hialuronowy, który ładnie skórę pod moimi oczami właśnie tak nawilża, sprawia, że ona wygląda na taką napitą i taką pulchniutką. Nie widać tego takiego, wiecie, zasuszenia. I dodatkowo, słuchajcie, On się jakoś tak ładnie rozkłada na skórze, że naprawdę no, praca z tym produktem to jest po prostu sama przyjemność. I osoby, które właśnie mają taką bardziej wymagającą skórę pod oczami, się też z nim polubią, no bo on po prostu tej skóry nie obciąża. I tutaj akurat clue i w ogóle słuchajcie, clue używania wszystkich korektorów to jest mała ilość. W momencie to możecie mieć najlepszy korektor na świecie, a jak nawalicie go za dużo, to słuchajcie, no nie ma szans, żeby wasza skóra wyglądała lekko i nie wyglądała na obciążoną. Więc jeżeli chodzi o ten korektor, dosłownie kropeluszka tutaj, kropeluszka tutaj, rozcieramy to wszystko razem i no po prostu wychodzi z tego coś wspaniałego. Więc no jeżeli też lubicie właśnie takie bardziej nawilżone wykończenie, tutaj mamy zresztą zapewnione nawilżenie na nawet 18 godzin. No tego szczerze mówiąc to chyba nigdy nie sprawdziłam, ale no skóra wygląda pod tym korektorem jak milion. Także jeżeli szukacie czegoś fajnego, nawilżającego, kryjącego i taniego, no to wybierzcie Catrice. Być może po moich filmach tego nie widać, bo jakby zawsze jestem umalowana od stóp do głów, ale ja na co dzień preferuję wygląd a la make-up no make-up. Ja ogólnie nie lubię się jakoś przemalowywać na co dzień, lubię, jak skóra wygląda niesamowicie naturalnie, promiennie i nie jest nadmiernie obciążona. I korektorem dla mnie idealnym właśnie na takie dni make-up no make-up jest produkt z NYXa Born to Glow. I słuchajcie, to jest jeden z najlepszych korektorów, jakie kiedykolwiek używałam. Pod kątem właśnie zrównoważenia, rozświetlenia, lekkości, naturalności i krycia. To jest, słuchajcie, hit. Naprawdę, to jest hit. I muszę powiedzieć, że to jest chyba moje, nie wiem, piąte opakowanie tego produktu, bo ja mam dwa odcienie. Mam odcień Vanilla i Neutral, który łączę ze sobą albo jeden wypieram na rzecz drugiego, w zależności od tego, jak jestem opalona w danym okresie roku. Ale no to jest produkt, do którego ja powracam no, raz na jakiś czas w wakacje. On jest cały czas w mojej kosmetyczce. I on ma taki troszeczkę inny aplikator z gąbeczką. Niektórzy lubią taki aplikator ze względu na to, że po prostu łatwo go się nakłada na skórę. Niektórzy twierdzą, że jest to trochę niehigieniczne. No, ciężko się z tym nie zgodzić, aczkolwiek mi to nie przeszkadza. I uwielbiam to, jak wygląda pod moim okiem. Pięknie kryje, wygląda mega świetliście i słuchajcie, to jest taki efekt, że moim zdaniem nie widać go w ogóle na skórze, a skóra jakby, a koloryt jest pięknie wyrównany. Także no to jest po prostu wspaniały produkt i tak samo, jeżeli nie lubicie nadmiernego obciążenia na skórze i lubicie maksymalnie naturalny wygląd, no to słuchajcie, to jest produkt dla Was. I on z kolei już jest dostępny za około 35 zł, tak średnio, chyba z tego, co widziałam w internecie. Natomiast uważam, że jest warty każdej złotówki, uwielbiam go i Wam go też Z całego serca polecam. Kolejne trzy produkty już są z wyższej półki i są dostępne w Sephorze. Pierwszym z nich jest, no już można powiedzieć, chyba kultowy produkt, a mianowicie Tarte Shape Tape. On kosztuje 135 zł i słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, że to nie jest mało, ale to jest produkt warty każdej złotówki. Ja kocham ten korektor i myślę, że będę go używać do, miejmy nadzieję, końca <laughs> moich dni, bo to jest moim zdaniem korektor idealny. A mianowicie, okej, on kosztuje te 135 zł, ale to, jak on jest wydajny, to moim zdaniem takie opakowanie starcza Wam, nie wiem, na pół roku. W momencie, kiedy się malujecie, no nie wiem, raz na 2 dni albo coś takiego. Naprawdę jest po prostu turbo wydajny i nim tak samo. Nie wolno przegiąć, bo oczywiście będzie wyglądał ciężko, natomiast robicie sobie kropeluszkę tutaj i tutaj, rozblendowujecie po prostu w 3 sekundy i taka mała kropelka starcza naprawdę, żeby pokryć całą tę okolicę, wygładzić ją i no sprawić, że zasinienia pod oczami po prostu znikają. Ja mam go właśnie w tym momencie na mojej twarzy pod oczami. No i słuchajcie, no wygląda po prostu pięknie. Rozprawia się w 3 sekundy z zasinieniami, wygląda lekko, ładnie łączy się z pudrem. No dla mnie to jest naprawdę korektor idealny. Jest niesamowicie trwały, wodoodporny, naprawdę, no to jest korektor nie do zdarcia i na jakieś większe wyjścia, słuchajcie, no nie wyobrażam sobie życia bez tego korektora. Także po prostu ogromnym na pewno też plusem tego jest gama kolorystyczna, która się po prostu nie kończy. To możecie sobie dobrać taki tylko i wyłącznie kolor, jak Wam się wymarzy, na pewno coś dla siebie znajdziecie. To jest po prostu święty graal w mojej kosmetyczce i to jest produkt do zadań specjalnych, zdecydowanie. Kocham go nad życie. Kolejnym produktem, który już pewnie znacie z mojego kanału, jeżeli mnie oglądacie, który jest bazą pod każdy mój makijaż powieki, jest korektor z Too Faced Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer. Słuchajcie, to jest też korektor, bez którego nie wyobrażam sobie życia, dosłownie. Ja robię na nim każdy makijaż, każde cieniowanie, tak samo dzisiaj. No i wszystko się przepięknie klei, przepięknie wydłuża trwałość makijażu. No i to jest po prostu idealna, tak jakby, to jest idealne płótno pod dalszą pracę. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak on wygląda pod oczami, to tak samo. To jest efekt warty wszystkiego. Skóra jest mega gładka, wygląda mega naturalnie, a krycie? Słuchajcie, no to jest full coverage, tak jakby totalnie, więc żadne żyłki, żadne jakieś zasinienia spod tego korektora nie wyjdą, choćby nie wiem, co się miało wydarzyć. I again jest to produkt, który trzeba uważać, jeżeli chodzi, znaczy dozować, jeżeli chodzi o ilość. Tak samo, dwie kropeczki wystarczą idealnie na pokrycie całego obszaru pod oczami. Nie ma co z nim przesadzać, bo po prostu tylko i wyłącznie może to zrobić Wam kuku. Także tutaj musicie się z tym pilnować. Gama kolorystyczna jest też ogromna. Ja mam dwa odcienie Porcelain i Nude. Też używam ich w zależności od tego, jak bardzo jestem opalona w danej porze roku. No i to jest, no święty graal, no uwielbiam ten korektor i naprawdę, jeżeli szukacie czegoś mega wydajnego, no bo to jest, słuchajcie, no ja używam tych korektorów od nie wiem kiedy, on mi się nie skończył jeszcze. No to jest never ending story po prostu i naprawdę czasami opłaca się wydać może troszeczkę więcej, żeby dostać tak jakby większą pojemność, bo to jest aż 15 ml, no i ta wydajność jest wszystkim. Także no mega, mega Wam też polecam ten korektor. Kocham go. I ostatnim już korektorem, który kończy moje zestawienie, jest korektor z Hourglass, który nazywa się Vanish Airbrush Concealer. I słuchajcie, to jest produkt, no już nie dość, że jakby spójrzmy na samo opakowanie, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam na przykład design opakowań, mnie to po prostu strasznie jara i ja nawet jakby mam samą przyjemność, jak mogę używać czegoś, co tak pięknie wygląda, to już jakby po pierwsze. Po drugie, słuchajcie, jest to tak niesamowicie kryjący korektor, który jest jakby zarazem nawilżający i lekki, że powiem Wam, że aż może się to wydawać niemożliwe do połączenia, a jednak. Jeżeli chcecie zobaczyć go w akcji, to słuchajcie, zapraszam Was tutaj pod ten link, gdzie ukrywałam nim turbo siniaki pod moimi oczami po zabiegu usuwania, zamykania naczynek pod moimi oczami. No po prostu miałam taki wylew, że no byłam przerażona, jak to zobaczyłam. A za pomocą tego korektora, słuchajcie, 15 minut i po prostu śladu nie było po niczym, naprawdę robi to wrażenie, także bardzo Was gorąco zachęcam do obejrzenia tego filmu. I jeżeli chodzi jeszcze o ten produkt, tak samo macie tutaj ogromną, ogromną gamę kolorystyczną do wyboru. Ja chyba nie powiedziałam, ile on kosztuje. On kosztuje 169 zł. Tak, ja wiem, jest to sporo. Natomiast, no i <clears throat> to już jest 6 ml, a nie 15, tak jak na przykład w korektorze Born This Way, także no zdecydowanie jest to najdroższy produkt z tych wszystkich, które Wam pokazałam. Ale uwielbiam go, naprawdę. Jakby krycie, lekkość, rozświetlenie, to wszystko idzie w parze, tu się wszystko łączy, no nic dać, nic ująć, naprawdę. Cudownie łączy się z pudrem, wygląda jak milion dolców. No i no, bardzo Wam go polecam. Także jeżeli macie trochę zbędnych funduszy do wydania i gdzieś tam myśleliście o tym produkcie, to naprawdę nie wahajcie się, myślę, że będziecie zadowoleni. Słuchajcie, jeszcze swoją drogą, tak jakby ja wiem, że już moje top korektorów Wam wyjawiłam, natomiast chciałabym jeszcze zrobić takie mini wyróżnienie. I tutaj chciałabym wyróżnić, pewnie nikt się tego nie spodziewa, ale słuchajcie, korektor z Sephory, Best Skin Ever, który no, jest takim moim korektorem, którego bardzo często używam właśnie w takich dniach make-up, no make-up, żeby po prostu troszeczkę zakryć zasinienia pod moimi oczami. I nie jest to korektor, który zakryje w 100% zasinienia, także tak jakby To nie jest, w momencie kiedy go używam, to nie jest mój zamysł. Po prostu chcę w tym momencie troszeczkę wyrównać skórę pod moimi oczami, no ale powiem Wam, że on wygląda po prostu przepięknie pod okiem. Tak jakby ta skóra naprawdę wygląda, jakby żadnego korektora na niej nie było. Ja czasami ten produkt w ogóle noszę nieprzypudrowany, gdzie jeszcze ta skóra dodatkowo lśni, więc to już w ogóle nie widać, żebym miała cokolwiek nałożone na siebie. I w ogóle też lubię go użyć tak jakby miejscowo na całą twarz, żeby troszeczkę tak jakby wyrównać jakieś zaczerwienienia na twarzy i w tej roli sprawdza się naprawdę świetnie. Także no to jest taka jakby dodatkowa polecajka, natomiast no do top 5 go jeszcze nie zaliczam. I tutaj tak samo mam kolejne wyróżnienie, które z kolei należy się temu korektorowi z Urban Decay, który nazywa się Stay Naked Correcting Concealer. Jeszcze go nie wrzuciłam do mojego top, jako że dopiero zaczęłam go testować, no i jakby ja, żeby mieć pewność, że coś Wam polecam, potrzebuję jeszcze trochę więcej czasu z nim spędzić, ale powiem Wam, że no aspiruje on do tego top, top, dlatego bo to jak on niesamowicie naturalnie wygląda pod okiem, jakie daje nawilżone wykończenie pod okiem, tak jakby ta skóra jest, jakby wygląda, jakby kompletnie nic na niej nie było, a tu z kolei mamy naprawdę dobre krycie. I jedyna tylko rzecz, która tak nie do końca mi, której nie do końca jestem pewna, to to takie pełne krycie. Wydaje mi się, tak jak go używam, że troszeczkę mi tego krycia brakuje pod okiem, ale wiecie, no jeżeli na przykład nie macie takiej mocno zasienionej tej okolicy pod oczami, no to myślę, że Wy też nie potrzebujecie takiego mega, mega krycia i myślę, że wtedy z tym korektorem możecie się polubić, bo naprawdę po prostu efekt, który daje pod okiem, to jest coś wspaniałego. Więc no, to jest jeszcze produkt, który cały czas testuję i no, będę Wam dawać znać, czy on ewentualnie wspiął się do tego mojego top of the top. No i słuchajcie, no to by było na tyle. Powiem Wam, że aż mi dziwnie, że jakby tak krótki jest ten film, znacie moje zapędy do długich filmów, więc aż się czuję trochę nieswojo, ale mam nadzieję, że któryś z tych rekomendacji Wam się przyda, że będziecie w stanie gdzieś tam kiedyś któryś z tych produktów przetestować, albo obecnie testujecie, albo może też są to wasi ulubieńcy. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jestem mega ciekawa, czy mamy podobne odczucia w stosunku do nich. I no jeżeli ten filmik przypadł Wam do gustu, to dajcie proszę kciuka do góry albo suba, będzie mi mega miło. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Buziaki!